Właśnie siedzimy w samochodzie pięknym, starym, zabytkowym. O, o, obok nas mamy y, motocykle, które dzisiaj właśnie były przyprowadzane specjalnie dla dzieci. Dzieci mogły e, usiąść na motocyklach, mogły zrobić sobie zdjęcie. No ja też mogę sobie siedzieć w takim pięknym wozie.
Przyjechaliśmy tutaj z klubem Motokuźnia E, i jeździmy na motocyklach, kochamy motocykle, e, mamy klub, który zrzesza wielu miłośników.
Witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszym festynie. Akurat odbywa się pomiędzy takimi ważnymi świętami dla każdej rodziny, a mianowicie pomiędzy Dniem Matki i Dniem Dziecka. Także tą drogą chciałbym złożyć wszystkim mamom najserdeczniejsze życzenia z okazji Dnia Matki, który był w zeszłym tygodniu, a wszystkim dzieciom z wyprzedzeniem składam najlepsze życzenia.
Pani nam powie, co tutaj u pani się dzieje, co pani takiego pięknego robi?
A dzisiaj mam, prowadzę warsztaty kwiatów z bibuły.
A teraz widzę, że miejsce jest wolne, ale zainteresowanie, bo wcześniej byłem tutaj, to dziewczynka jakaś siedziała. Chętnie dzieci do pani przychodzą i bawią się?
E, tak, tak, jak najbardziej.
O co tutaj u pani chodzi?
To jest przede wszystkim warsztat terapii zajęciowej, który prowadzimy w Sokołowie Podlaskim. Zajmujemy się w sześciu pracowniach terapią zajęciową z osobami niepełnosprawnymi i w ramach tej terapii ro- robimy z nimi, z nimi właśnie te rękodzieło.
Czy to wszystko, co tutaj widzimy, to wytworzyły dzieci podczas tej terapii?
Tak, tak. Przy pomocy naszej.
I, i to wszystko tutaj, co tutaj widzimy, możemy zakupić?
Jak najbardziej można zakupić u nas bezpośrednio w placówce.
Co tam ciekawego dostałeś?
Szklankę, książkę yy, i czapkę.
A za co to wszystko dostałeś?
Yy, za o, ży- o zdrowym odżywianiu.
Czy w konkursie brałeś udział? Jak ci się podoba dzisiejszy Dzień Dziecka?
Fajnie.
A co najbardziej ci się podoba? Oczywiście oprócz nagród, które przed chwilą dostałeś.
E, No, wszystkie atrakcje i takie inne.
B czy C?
Czyli ogólnie na plus. Co roku chcemy takiego Dnia Dziecka tutaj, tak? A tobie jak się podoba Dzień Dziecka tutaj u nas w Węgrowie?
B.
Fajnie.
Zapraszamy do...
A co najbardziej ci się podobało?
I jeszcze jedno pytanie.
Bungee.
Bańki mydlane?
W naszym mieście.
Mhm.
Coś jeszcze ci się podobało?
Taki skakanek to mi się podobało bungee.
Bungee ci się podobało, fajnie było, tak?
Jak nazywa się najsłynniejszy mistrz kojarzony z naszym miastem? A. Mistrz Jan Twardowski. B. Mistrz Jan Matejko. C. Mistrz Jan Czarna Broda. A, B czy C?
A. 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 A.
No, kochani, możemy się bardzo cieszyć, że mamy takie wspaniałe dzieci w naszym mieście. Oczywiście, że A, czyli mistrz Jan Twardowski.
Tutaj e, robią sobie z odpadów zabawki, e, skarbonki, samochody, samoloty, a tutaj e, panie mają, e, robią maski, obrazki techniką decoupage.
No panie tato, pan powie, co tutaj ciekawego dla dziecka e, można zobaczyć? Co, co tutaj organizatorzy przygotowali fajnego? O, okiem młodego taty.
No co, występ, występy fajnych zespołów, przejażdżka motocyklem.
Było można się przejechać?
No, ja jeździłem.
<laughs> Ale ja się pytam.
Ale z nim.
<laughs> A, no to przepraszam.
Na tym.
Żegnaj nam, dostojny stary porcie, rzeko Mersey, żegnaj nam. Zaciągnąłem się na rejs do Kalifornii. Byłem tam już nie jeden raz. A więc żegnaj mi, kochana ma, za chwilę wypłyniemy długi rejs. Ile miesięcy cię nie będę widział, nie wiem sam, lecz pamiętać zawsze będę cię. A więc żegnaj mi, kochana ma.